Ty już masz dość udawania, że wszystko jest w porządku. Jesteś wyczerpana graniem roli, która nie jest już twoja. Zawsze wszystkim pomagałaś, zawsze byłaś cierpliwa, a w zamian nie otrzymałaś tego samego. Czujesz, że to jest moment, w którym ty już nie jesteś tą osobą. Czas coś zmienić. Przez lata próbowałaś być dla innych swoją najlepszą wersją siebie, ale czujesz, że potrzebujesz zmian. Tu nie chodzi o jakieś rewolucje, ale tutaj chodzi o to, że ty sama z siebie będziesz w stanie podjąć decyzję o tym, że bez poczucia winy stajesz się po prostu taka, jaka chcesz być. Bo ty masz prawo się zmienić, masz prawo być taką, jaką chcesz, a nie taką, jaką oczekują od ciebie inni. I choć teraz wszystko wydaje się burzliwe, nie takie, jakie sobie zaplanowałaś, czujesz, że nie jesteś w stanie wszystkiego kontrolować, bo nie jesteś w stanie wszystkiego kontrolować i musisz to zaakceptować. A osiągniesz ten spokój, osiągniesz te poczucie, że odzyskałaś to, co jest dla ciebie najważniejsze, czyli ciebie.